Słuchajcie, pytałam Pawła i tym razem nie zrobił psikusa, tak jak w R P A. I naprawdę nas upgrade'owali do takiego pokoju. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka M P Vlog. Dokładnie z tego miejsca przed momentem żegnałam się z wami w odcinku z Lwowa, także jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie tam zajrzyjcie. Tymczasem my już ruszamy do Winnicy. Naszym celem była Odessa, ale kiedy zobaczyliśmy, jak długo będziemy musieli jechać, to postanowiliśmy zatrzymać się na noc w Winnicy. Jak się okazało, był to bardzo dobry pomysł, ale o tym za chwilę. Ja chyba zejdę na zawał w tym kraju, bo yy, pomimo tego, że droga jest całkiem niezła, no to powiem wam, że po prostu jeżdżą strasznie i naprawdę jest, nie wiem, czterdzieści albo pięćdziesiąt, jeżdżą sto, sto dwadzieścia, wyprzedzają na ciągłej, non stop, po prostu masakra. Mam nadzieję, że <laughs> przeżyjemy tą Ukrainę. Jeśli zapytacie mnie, co się dzieje na tej drodze, to powiem wam szczerze, że nie wiem. Po prostu taki chaos, sami widzicie. Ja nie wiem, jak oni tutaj jeżdżą i żyją. Akurat jak chciałam wam pokazać, to wszystko... O, tutaj będzie zaraz, zobaczcie, jaka świetna droga. Tutaj, proszę bardzo, zaraz będzie jeszcze lepiej. O. I tak sobie wjechać w coś takiego. Niezabezpiecznie. Jeśli uważacie, że w Polsce są dziury, to przyjedźcie na Ukrainę. A tak poważnie mówiąc, to naprawdę mam wrażenie, że po prostu za duża temperatura, za ciężkie auta, tutaj masa jeździ takich dużych ciężarówek. No i po prostu ten asfalt się rozpuścił i zastygł tak, jak zastygł. No i teraz jedziemy po tym. Akurat mamy lżejszy fragment, więc mogę się do was odezwać. Aczkolwiek nie wiem, no pewnie jakbyśmy codziennie mieli takie drogi, to byśmy się wkurzali, ale na ten moment to jest, jakkolwiek by to źle nie zabrzmiało, interesująca atrakcja. Z drugiej strony, jakby tak nam opona poszła, to nie byłoby wesoło. Już raz mieliśmy taką sytuację, a ja niedawno w pracy, będąc z grupą autokarem, też miałam taki wypadek, że nam po prostu poszła opona. Także mam nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy, chociaż mamy zapas oczywiście, jesteśmy przygotowani na ten wyjazd, mamy też kilka innych zapasowych rzeczy. Wiecie, stare auto, no tak jak wam mówiłam na początku, dwadzieścia trzy lata, także... O... Jezus, te dziury są straszne. Brawo dla pana! O, jeszcze większe brawo!
Kupiliśmy sobie na drogę po Seven Daysie i słuchajcie, to jest Seven Days z kondensowanym mlekiem. Ja w ogóle nie kojarzę takich. Dajcie mi znać, czy takie są w Polsce, bo naprawdę nie wiem. No ale cóż, będziemy próbować. No i Red Bull, żeby Paweł mi nie zasnął za kierownicą. A jeśli chodzi o ceny, no to tutaj widzicie, za paliwa wyszło tysiąc pięćset dwadzieścia sześćdziesiąt pięć, dwa razy, mm, dwa razy Seven Days osiemnaście pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa za Red Bulla i dwa razy trzydzieści i trzydzieści, czyli dwa razy piętnaście za wodę. Tutaj jest napisane, że to jest produkowane w Polsce. Ale nie wiem, czy w Polsce występuje nadal. Tak czy owak chciałam wam powiedzieć, że nawet nie było aż tak obrzydliwie słodkie, tylko całkiem spoko. No, nam tutaj zaczęło troszeczkę padać. Tutaj w Winnicy zatrzymaliśmy się w hotelu France, w hotelu Francja. Jak widzicie, można tutaj kupić przy okazji różnego rodzaju rzeźby albo obrazy. Nie tanie, słuchajcie, piętnaście tysięcy, rzeźba osiemdziesiąt tysięcy. A ja nagrywam to dla was tak naprawdę, bo czekam na klucz. Kluczyk nie zadziałał, więc czekam na Pawła z torbami, aż wróci, bo poszedł załatwiać ten kluczyk nowy. No i powiem wam, że śmiesznie, bo z jakiegoś powodu dostaliśmy pokój na najwyższym piętrze i jesteśmy na tym piętrze sami. Słuchajcie, pytałam Pawła i tym razem nie zrobił psikusa, tak jak w E P A. I naprawdę nas upgrade'owali do takiego pokoju, także mamy po prostu apartament na jedną noc. W sumie mieliśmy w planach zwiedzanko i tylko spanie tutaj szybkie, także trochę szkoda, ale <laughs> pokój, no powiem wam, bardzo fajny. Tak jak wam przed chwilą mówiłam, nie wiem jak to się stało, dostaliśmy pokój na najwyższym piętrze. Wynajmując najtańszy, dali nam chyba najdroższy, bo wygląda tak. Jest tutaj kuchnia z pełnym wyposażeniem. Dalej mamy salon. No powiem wam szczerze, że jestem trochę w szoku cały czas. A gdzie jest sypialnia? Bo ja tutaj sobie chodzę teraz z wami, nie chodziłam wcześniej. Sprawdźmy najpierw, co jest tutaj. Szafy, sypialnia. Szkoda, że tylko jedna noc teraz, tak myślę. <laughs> Jest prysznic ogromny. I jest kibelek oczywiście. Okej, teraz zobaczymy, co jest dalej. Mamy tutaj takie coś przygotowane. Oczywiście nie będziemy z tego korzystać, nie oszukujmy się. Dalej mamy... O, rowerek. I taki pokój do pracy. A tutaj otwarte będzie.
Kolejna łazienka. No proszę. Okej, jestem trochę w szoku. Aż sprawdziliśmy z ciekawości, no i nie skroili nas więcej za ten pokój, ale mogę wam powiedzieć, że za pokój zapłaciliśmy sześćdziesiąt siedem franków, a koszt tego pokoju normalnie to czterysta pięćdziesiąt franków. Nie wiem, z jakiej okazji dostaliśmy em, no, taki upgrade, naprawdę po prostu, ale no nie będę narzekać, nie? A teraz idziemy w miasto, coś zjeść w końcu, bo cały dzień byliśmy tylko o tym regaliku. No to co? Zwiedzamy Winnicę na szybko. Winnica to miasto, które liczy prawie czterysta tysięcy mieszkańców. Ma sporo zabytków, ale nie ma tłumów turystów. W sumie to my nie widzieliśmy ich prawie wcale. Myślę, że warto tutaj wpaść na dłużej niż na jeden wieczór. Szukając restauracji tutaj w Winnicy, wybraliśmy w końcu restaurację gruzińską. Z tego względu, że gruzińskich propozycji było tutaj bardzo, bardzo dużo, a na Ukrainie jeszcze będziemy, no i będziemy mogli coś innego spróbować. Wybraliśmy się do Marani. O, tak się pisze. Zamówiliśmy sobie trzy takie niewielkie dania. Pierwsze dostaliśmy i to jest taki gulasz, można powiedzieć, z baraniny. Wyszliśmy właśnie z tej gruzińskiej restauracji i powiem wam jedno. Do Gruzji prędko się nie wybiorę, jeżeli tam jest tyle kolendry, co tutaj. Ja nigdy nie interesowałam się jakoś specjalnie gruzińską kuchnią. Nie będę fanką, ale Paweł mówi, że było bardzo dobre, więc jeżeli lubicie kolendrę, to spoko. Dla mnie... Mm. Żeby spalić to niedobre jedzenie, wybraliśmy się na spacer do Central Parku, Winnicy, czyli dosłownie parku centralnego. Tutaj tych atrakcji różnego rodzaju karuzel jest bardzo, bardzo dużo, ale powiem wam szczerze, że prawie nikt z tego nie korzysta. Co jest dziwne, bo pomimo tego, że wygląda to na nie za świeże, to jednak działa i wszystko jest okej. No, wygląda to dużo lepiej niż to, co widziałam w Indiach. No i co, trzeba się cieszyć, że jest. Ale śmieszne, bo odpalają nawet dla jednej osoby, także no, spoko. Na pocieszenie po niesmakującym jedzonku idziemy na takie koło, o. Jej! Tego? Nie.
Зелененькая подъедет вот.
A, zielony, dobrze. Tam, zielony nasz. Musieliśmy czekać na zielony wagonik, bo pan powiedział, że musi być równowaga, bo inaczej to nas wystrzeli i polecimy na drugiej stronie, na drugą stronę winnicy. Także ja zaczynam się bać, <laughs> jak to w ogóle działa tutaj.
Taki mam widok, słuchajcie. Krzyczę na Pawła, że ma się nie ruszać. E, on próbuje sobie coś tam kręcić, a ja zawsze durna, bojąc się takich rzeczy i tak na nie wlezę. Tak prezentuje się koło w całej okazałości. Byliśmy ostatnimi gośćmi na nim. Tutaj wam jeszcze troszkę oddalę. O, tada, proszę bardzo. Takie kapsle trochę, ale powiem wam, że no, pamięta lepsze czasy, ale było super. Wpadliśmy teraz nad rzekę. Byliśmy przed chwilą na moście, zeszliśmy na dół, żeby zobaczyć stąd, bo tutaj e, widać cerkiew, w sumie nawet dwie. Nie wiem, czy będziecie teraz widzieli. Tutaj jest taka niebieska, a tutaj jest taka biała z zielonym dachem. Bardzo ładnie stąd to wygląda. Google Maps podpowiedział nam, że jedną z atrakcji miasta są schody tutaj w parku nad rzeką. Tada! No dobra, nabijam się. Te schody, o których pisze Google Maps, to są te schody i są w zdecydowanie lepszym stanie, ale o ile większym fanem było wchodzenie tamtędy. Tutaj można zejść do samej rzeki, my jednak już nie będziemy tego robić i idziemy sobie gdzieś do góry poszukać jakiejś knajpki. Żegnamy się już z Winnicą. Uff. Kierujemy się już w stronę Odessy. Czekam właśnie na... Jesteś? Ja dzisiaj jeszcze pokażę wam kawałek drogi, bo z tego co czytałam może być ciekawie. I generalnie jakbyście po prostu chcieli dojechać do Odessy, to podobno lepiej zrobić to przez Kijów. Jest dalej, ale droga jest lepsza, także decyzję zostawiam wam. My nie żałujemy, nic nam się nie stało na szczęście. Także co? Ruszamy! Uuu, jak tu się jeździ! Jeśli zastanawiacie się, dlaczego wybraliśmy akurat Winnicę na postój, na trasie, to powiem wam, że tak naprawdę zupełnie przypadkiem. Po prostu jeżdżąc palcem po mapie pomiędzy Lwowem a Odessą, to nam się rzuciło w oczy. No i sprawdziliśmy sobie w internecie, co to jest. Uznaliśmy, że może będzie to całkiem dobry punkt, żeby się zatrzymać. No i powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że oboje jesteśmy zadowoleni, także fajnie. Może nawet można by było trochę więcej czasu tutaj spędzić, no ale droga nam zajęła dość dużo, także Uciekamy już dzisiaj rano. Przed nami dzisiaj jeszcze pięć godzin i szesnaście minut, tak mówi nawigacja. pięć godzin i szesnaście minut do Odessy. Traktor nas wszystkich przepuszcza, żebyśmy mogli przejechać. Teraz powinniście widzieć, że to Volvo przejechało już trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, także ma za sobą bardzo dużo. Tymczasem od wyruszenia ze Szczecina, bo tam zaczął się trip i Paweł przyjechał po mnie do Lubawki, tysiąc sześćset czterdzieści dwa kilometry od Szczecina e, na trasie do Odessy. Ciekawe, ile zrobimy całościowo, ale wydaje mi się, że coś koło czterech tysięcy. Ale no, żeby zrobić, to musimy jechać. Co tu się dzieje? Gdzie są pasy? Po prostu jakaś masakra. Każdy jedzie jak chce, żeby przetrwać, bo widzicie, jak wygląda tutaj nawierzchnia. O, proszę bardzo. Może nie widzicie. No to witaj przygodo na całego, bo właśnie zatrzymała nas policja. Paweł nie zauważył znaków stopu, jak się okazało. Też ja też go nie widziałam, no ale dobra. Eee, no i mandat w wysokości tysiąca hrywien, więc jakieś sto pięćdziesiąt złotych. Ukraina, ale nam, e, na mandat dostaliśmy pokwitowanie, więc żadnych łapówek, tylko po prostu wiecie, no mandacik, taki mandacik, mandacik. To ja już oficjalnie żegnam się z wami, mam nadzieję, że film się wam podobał. My zbieramy się, ogarniamy i za chwilę zaczynamy zwiedzanie Odessy, które to zobaczycie w kolejnym filmie. Także do zobaczenia już niebawem. Cześć!